Jeszcze raz zapytałem Olu, czy podasz walkę po pojedynku.
Walkę po pojedynku?
Fu, rękę po pojedynku, przepraszam najmocniej.
Tak,
Dziennikarze są zestresowani, przepraszamy.
Dokładnie, tak, przepraszam.
tak, bardziej niż ja. Tak, oczywiście, no przede wszystkim sportowe zachowanie, czemu nie?
Ten konflikt tutaj, można powiedzieć, wysunął się na pierwszy plan. W zasadzie już nikt nie myśli o tym, jak ta walka się potoczy, jak poszły przygotowania, tylko wszyscy myślą o tym, jaka eksplozja nerwów nastąpi w Gliwicach. Ty tak wizualizujesz ten pojedynek, że to będzie po prostu ten, kto szybciej się opanuje, ten zwycięży w tej walce?
Oj, trudne pytanie. No, chyba tak, chyba ta, która zachowa więcej zimnej krwi, będzie potrafiła narzucić swój styl walki. Wyjdzie zwycięska z tego pojedynku, tak mi się wydaje.
Kiedyś rozmawialiśmy razem na temat waszych sparingów i Karolina teraz tu w wywiadzie powiedziała, że po co wspominać o tym, jak ona wtedy trenowała tylko tydzień.
To myślę, że każdy może się cofnąć w czasie, przynajmniej zrobić to na social mediach i sprawdzić, od kiedy Karolina wstawiała zdjęcia z treningów, a kiedy pojawiło się zdjęcie z naszych treningów, bo Karolina bardzo dużo mówi, bardzo dużo kłamie, bardzo dużo mija się właśnie z prawdą i no nie, my się spotkałyśmy w październiku 2017 już na ten moment, a Karolina wstawiała zdjęcia, nagrywała jakieś tam sobie filmy, jakieś materiały promocyjne, niepromocyjne, jakkolwiek to nazwać, dużo, dużo wcześniej. Także no jeżeli twierdzi, że wtedy trenowała tydzień, to po co wstawiać zdjęcia, po co chodziła na matę i robiła sobie zdjęcia z zawodnikami? Nie wiem, ale zgodzę się z nią, że po co na ten moment wspominać sparingi sprzed 2 lat.
Tutaj też był taki personalny atak, że kiedy odwoziła cię samochodem, jak marzłaś na przystanku autobusowym do domu, to ty na nią nie narzekałaś.
Słuchaj, tak, na początku lubiłyśmy się, tak? Karolina przyszła na LFC i przez ten gdzieś mniej więcej przez miesiąc czasu miałyśmy okazję razem trenować i wtedy nie było między nami złej krwi. To wszystko eskalowało troszeczkę później, ale z tym marznięciem na przystanku myślę, że lekka przesada. Ja mieszkałam dosłownie 200 metrów czy 300 mieszkałam wtedy od klubu i to raczej Karolina nalegała, żeby mnie podwieźć.
Ona korzystała z bardzo dobrych sparring partnerek w jej wadze generalnie. Gdzieś rywalki, sparring partnerki oscylują w tej wadze. Ty nie mogłaś korzystać z reguły, widziałem z tego, co żeśmy zaobserwowali, widzieliśmy, z reguły miałaś cięższe zawodniczki. Będzie to miało znaczenie, bo jednak trenowanie z kobietami też o podobnych gabarytach, o takim wolumenie też daje jakby pełny przegląd. Jak u ciebie to wyglądało?
Cóż, musiałam radzić sobie z takimi warunkami, jakie miałam w WCA. Przyjechała do mnie też raz jedna młoda, perspektywiczna dziewczyna, Wiktoria Czyżewska, bardzo pozdrawiam.
No ona gdzieś tam waży te 62-63 kilo, może troszkę mniej, nie wiem. Rzeczywiście na co dzień trenuję z dziewczynami cięższymi, ale ja też jestem tak zawodniczką z kategorii słomkowej, także idę tutaj kategorię wyżej do Karoliny, także też dla mnie to był, uważam, dobry ruch, żeby sparować z tymi cięższymi zawodniczkami.
Co zadecyduje w tej walce? Szybkość, przygotowanie, czy właśnie te opanowanie nerwów tak finalnie?
Wydaje mi się, że doświadczenie. Zadecyduje doświadczenie. No ja też tak obawiam się, jak tutaj wyjdzie ta różnica siły. Także gdzieś tam pierwsza minuta, 2 minuty pojedynku dadzą mi odpowiedź, jak ten pojedynek w ogóle będzie wyglądał.
Typuję, że to będzie pełnorundowy, trzyrundowy pojedynek?
Tak, raczej tak. Jeżeli miałabym obstawiać, to stawiałabym na decyzję w tej walce.
To co? Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dziękuję.